Witam, tutaj Wikocamera i teraz właśnie nakręcę, jakby to nie będzie recenzja, ale to będzie prezentacja mojej własnej takiej yy, konstrukcji wielkiego statku. Jest tak wielki, że ledwo co mi się mieści w aparacie. Dobrze, zobaczmy, jak on wygląda od przodu. Od tyłu nie wiem, czy mi się uda. Tak, od tyłu. Ym, jakby większość części wykorzystanych w tym, większość części wykorzystanych w tym zestawie pochodzi z zestawu Minecraft Crafting Box. Część jest z innych, ale po prostu on zawiera tyle części, że trudno mi powiedzieć, która jest z Minecrafta, Crafting Boxa, a która jest z czegoś innego. Dobrze. Te skrzynie można jak najbardziej odmontować i sprawdzić ich zawartość. Pierwsza skrzynia to, jakby to powiedzieć, wymyśliłem sobie, że tutaj będą yy, tutaj będą pochodnie i ten klocek, żeby zabezpieczyć jakby ten transport. Następny kontener. Oj, trudno je się trochę wyciąga i się statek przy tym rozsypuje. Ja ich już nie będę przyczepiać. Następny kontener zawiera grzybową krowę. Taka dziura tu jest, żeby ona miała czym oddychać, bo przecież to żywe zwierzę. Teraz największy kontener. Aj, uparciuch przywar. Spokojnie, mam na to radę. Tutaj go trochę, jakby to powiedzieć, te kontenery go blokują, ponieważ po prostu pierwszy raz budowałem aż tak wielki statek. Tutaj chwila, aj, trudno. <laughs> Opening. Tutaj jest. A, ej panie, ty, gdzie to nie miało być? Tutaj są kafelki. Tutaj są kafelki. Po, tu, i po prostu one są podmurowane takimi klockami, żeby się nie przewracały, tak żeby było realnie. Spokojnie, wyciągnę. Właśnie tak zrobiłam kafelki. To są płaskie klocki Lego, ale zbite po prostu w jedną wielką kupę, żeby wyglądać, takie wymyśliłem sobie, że to są takie kafelki, płytki. No, da się z nich robić całkiem ładne kafelki, fuji, takie płytki. Nie, właściwie nie fuji, ale płytki, kafelki. Dobra, następny.
W tym jest właśnie to jest ładunek wybuchowy. Tak. To jest ładunek wybuchowy, czyli T N T. Bam, bam, bam. T N T wymaga bardzo, jakby to powiedzieć, zabezpieczonego transportu, dlatego jest ze wszystkich stron od-, obbudowany. Tutaj są transportowane warzywa. Ten kontener robiłem ostatni, dlatego trochę zabrakło mi. Aj, on jest najgorszy, najgorzej zbudowany, bo po prostu do niego zabrakło mi częściowo części i improwizowałem. Ale tu jest pochowana zielenina. Zielenina, czyli warzywa, kwiatki i takie tam. Dobrze. Nie, to nie jest ostatni kontener. W tym kontenerze jest transport szkła. Jest, w tym kontenerze jest właśnie transport szkła. Ach, a pomyśleć, że jego budowa zajęła mi niecałą... Yy, ile? Chyba pół, pół godzinki lub godzinkę. Dobrze. Teraz przykro mi, Steve, musisz zejść. Ło! Dobrze. Aj, coś nie wyszło. Dobrze. W tej skrzyni jest schowany jeden klocek piasku. Właściwie to trochę nonsens. Ach, a tą skrzynię bezpośrednio wziąłem z zestawu Naboo Starfighter i transportuję broń. Hm. Jak myślę o broni, to mi się przypomina trochę taki jeden mój youtuber kolega Homid Jingles, bo on to dużo gra w C S a, dużo o tym opowiada i tak. A tutaj jest takie coś, co nazwałem warsztatem przetapiania rud, bo jest... Eee. Pozwólcie, że zdejmę na chwilę obudowę, ponieważ tu mamy piecyk, redstone, lapis lazu, lapis lazuli i redstone. I taki zestaw rud. Właściwie to nie wiem, po co ja tu tak dokładnie dałem yy, piecyk. A no, ponieważ musiałem to jakoś wziąć, zabudować, a się po prostu nie mieściło i dlatego zamontowałem tutaj piecyk.
Ja to tutaj odbuduję. A, i ponieważ to jest za mały kwadrat, to się przyczepiam go po prostu do piecyka i ściągam kontener. Dobrze, teraz nasz Stevie ma taką swoją, jakby to powiedzieć, sterow-, półsterownia, a poczekajcie, to jest w połowie sterownia, a w połowie też można uznać to za luksus. Tutaj właśnie ten Steve mi wypada czasami, ponieważ nie ma swojego siedzenia, chociaż jakby tak... Może go trochę jeszcze przerobię, że tutaj siedzenie będzie dobrze. Teraz zobaczmy, jak ten zestaw wygląda bez kontenerów. Bez yy, kontenerów, proszę. Jest to, bar- jest to bardzo, bardzo duży zestaw. To znaczy, to nie jest zestaw, tylko moja kreacja. Dla porównania, podniosę to tak, żeby go było widać. Tutaj, żeby było porównanie, tutaj jest zestaw, który recenzowałem w ostatnim filmiku. A więc jest dość duża różnica. To na tyle w tym filmiku. Żegnam wszystkich i do następnej recenzji. Lub cześć jakiegoś innego filmiku. Do